Witam Państwa bardzo serdecznie. Zgromadziliśmy się tutaj z Tomaszem Kowalem oraz Pawłem Kołodziejem po to, aby wspierać naszego kryniczanina Piotra, który pół roku temu uległ wypadkowi w Krakowie.
Cześć, jestem Piotrek, jestem studentem z Krakowa, studiuję socjologię na UJ i w zeszłym roku w październiku zdarzył się pewien wypadek. Zostałem zaatakowany nożem na rynku w Krakowie. Dostałem na tyle czułe miejsce w ręce, że lekarze po 18 dniach walki byli zmuszeni amputować mi całą rękę. Teraz obecnie zbieramy właśnie na protezę. Powstała cała akcja 42 do szczęścia. To jest trzecia edycja tej akcji. Za każdym razem zbierają na kogoś, kto właśnie stracił jakąś kończynę. Tym razem padło na mnie.
Zbieramy na protezę. Staramy się, aby to wszystko poszło do przodu i myślę, że każdy z nas teraz powie, w jaki sposób pomaga Piotrowi, więc Tomasz, może teraz zaczniemy od Ciebie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tomasz Kowal. Wspieram akcję 42 do szczęścia dla Piotra, ponieważ jestem rodowitym kryniczanem, chcę pomóc chłopakowi. Przekazałem na akcję podkoszulek, kalendarz, spodenki. Myślę, że dalej będziemy współpracować. Jestem otwarty na wszelkie propozycje, żeby pomóc chłopakowi.
Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tej akcji, która jest mi wyjątkowo bliska, ponieważ po całym tym zajściu bardzo wcześnie się o tym dowiedziałem. Zadzwonił do mnie Piotrek Tymiński, którego szwagierka jest siostrą Piotrka i poinformował mnie właśnie o tym bardzo przykrym wydarzeniu, które się wydarzyło w Krakowie. Nawet uczestniczyłem w poszukiwaniach lekarza jakiegoś dobrego, żeby udało się tą rękę uratować. Niestety nie udało się, ale teraz możemy jeszcze dużo zrobić, możemy pomóc Piotrkowi, jeżeli będziemy się zbierali, jeżeli będzie dobra wola wielu ludzi, to uda się te pieniążki pozbierać i myślę, że taką protezę dla Piotrka uda się zakupić. Także jestem jak najbardziej na tak. Tak samo przekażę mój pas, który WBF, który wywalczyłem kilka lat wcześniej i myślę, że ktoś kupi go za jakąś pokaźną sumę i przyłoży starań do tego, żeby ten zakup protezy się udał.
Ja jako Miss Polski również przekazuję pewną rzecz na aukcję, która mam nadzieję, że zostanie zakupiona za pokaźną kwotę. Jest to bransoletka, bransoletka na szczęście, dożywotnie szczęście, którą ufundowała firma Jubiler Schubert, bardzo prestiżowa firma jubilerska. Razem z moim autografem oczywiście i podpisem, że jest to bardzo ważna rzecz. My tutaj z Tomkiem i z Pawłem będziemy bardzo silnie promować akcję. Będziemy starali się, żeby każda osoba dowiedziała się o tym, że zbieramy te pieniążki na Piotra. Będziemy bardzo, bardzo mocno trzymali kciuki, żeby to się udało jak najszybciej. Będziemy wspierać bieg, który w kwietniu, w połowie kwietnia się odbędzie.
No cóż, na pewno ślemy wiele uśmiechów do Piotra, żeby miał dużo siły na to, żeby dawał sobie radę i żebyśmy tutaj wszyscy razem go wspierali. Zresztą Kryniczanie wszyscy trzymają bardzo mocno kciuki za to, żeby się udało. No i co? Działamy, dajemy radę. <laughs> 42 do szczęścia.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Trzech stojących za mną kolegów to są właśnie chłopaki z akcji 42 do szczęścia. Razem postanowiliśmy biec maraton. Są na tyle szaleni, że postanowili dla mnie pokonać dystans 42 km. I właśnie ta akcja służy temu, że przez to, że pokazujemy, jak silni jesteśmy, jak dużo jesteśmy w stanie wytrzymać, motywujemy innych ludzi, żeby wsparli nas, naszą akcję.
Witam serdecznie, nazywam się Wojciech Urbański. Ja razem z kolegą Jankiem Kachniarzem przyłączamy się do akcji. Właśnie tutaj 42 do szczęścia. Sami jesteśmy barmanami akurat i wiemy, jak bardzo ważna jest pasja. Wiemy, że Piotr prowadzi swojego bloga, więc jego pasją na pewno jest gotowanie, więc na pewno będziemy chcieli go wspierać w tym, bo jakby nie kucharze, właśnie takie osoby, to również nasza pasja by nie miała sensu, więc będziemy go mocno wspierać.
Cześć, tutaj jak Wojtek przedstawił mnie, mam na imię Jan Kachniarz. Jesteśmy z Krynicy i bardzo mocno będziemy wspierać Piotrka w akcji 42 do szczęścia. A my miksujemy, on gotuje. Gotowanie to też swoisty rodzaj miksowania, więc bardzo mocno liczymy też na was, żebyście wy dołączyli do naszej akcji i pomogli Piotrkowi, by swoją pasję mógł dalej, że tak powiem, kontynuować i brnąć w to dalej głębiej. A co dalej? Zobaczymy. Niestety, no nie dzisiaj, nie w tym roku, nie będę biegł maratonu. Kontuzja lewej nogi, może za rok, może za dwa. Powiedz coś.
Cześć, nazywam się Marek Wnęk. Przyjaźnię się z Piotrkiem od kilku lat. Jestem baristą. Piotrek bardzo chciał nauczyć się malować wzory na kawie i mamy nadzieję, że dzięki waszej pomocy i naszej tutaj wszystkich, czy ktoś będzie biegł, czy nie będzie biegł maratonu, damy szansę Piotrkowi na to, żeby się nauczył malować te wzory na kawie razem z moją pomocą i z pomocą tutaj kolegów.
Cześć, jestem Łukasz. Chciałem zaprosić wszystkich na stronę 42doszczęścia.pl, oczywiście bez polskich znaków. Na stronie możemy się dowiedzieć, w jaki sposób możemy pomóc akcję. Są różnego rodzaju aukcje charytatywne. Z góry też zapraszamy wszystkich do licytacji. Są różne inne formy podane, w jaki sposób możemy pomóc. Na przykład przekazać 1% podatku. Jest podane również konto, na które możemy przekazać jakieś środki.
Zależy nam też na tym, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o tej akcji, dlatego jak możecie, dawajcie zdjęcia na swoje Facebooki, żeby wszyscy się o tym dowiedzieli, żebyśmy mogli mu pomóc i zebrać tą kasę, bo tak naprawdę to jest ponad 300 tysięcy złotych. My na razie zbieramy 42 tysiące symbolicznie, tak jak maraton.
Jak nam pomożecie, może będzie więcej.
Moi drodzy, każdy z Was, który ogląda nas dzisiaj tutaj na tle pięknego krakowskiego Wawelu i chciałby w jakikolwiek sposób nam pomóc i dołączyć się do całej naszej akcji i wesprzeć Piotra, zapraszamy. Zapraszamy na fanpage na Facebooku, zapraszamy na stronie www.42 do szczęścia bez polskich znaków. Każda inicjatywa jest bardzo mile widziana. Jak wiemy, różne akcje pomocy, różne przykłady są tutaj jak najbardziej dla nas ważne, bo każda część z tych akcji ma istotne znaczenie, by osiągnąć kwotę, która jest potrzebna nam do zakupu protezy dla Piotrka.
Wiadomo, jeżeli macie ochotę pomóc, może nie bezpośrednio samymi pieniążkami, ale macie coś cennego w domu, chcielibyście to przeznaczyć na aukcję, no to jest to mile widziane, więc każda jedna forma jest tutaj mile widziana, więc zapraszam was chętnie do współpracy, po to, że właśnie, żeby Piotr coś dobrego nam ugotował i do tego jest wasza pomoc potrzebna bardzo, no, zapraszam.
Dziękuję Wam z góry za wszystko i po całej akcji, jak już uzbieram sobie na protezę, to zapraszam wszystkich na wielkiego grilla właśnie tutaj pod Wawelem, o ile miasto nam pozwoli. Dziękuję Wam.
Dobra, nie wyszło tak jak trzeba, ale... <laughs> Ale wytnie to, no. Chodź Kamil, powiedz coś o sushi. Ty nie jesteś medialny, zobacz jak ty wyglądasz.
Tak.
O.
Z mobilnym barem, oczywiście drinków bezalkoholowych.
A tu nikt nie przyjdzie. <laughs>
Zrobimy to w miarę tak, wiesz, krótko, zwięźle i na temat. Nie? Czy to już działa?
Cały czas, no.
Aha, czy okej.
Nie, to ty miałeś drugą.
Że miałem jedną, Jak
Że dwie gumy jadłeś przecież. No dwie, przecież białeś samochód to dwie gumy.
Takiego?
Ej, a może zorganizujemy w Krynicy jakiś festyn albo coś, taki jajcarski, ja zrobię pokaz fajny, wiesz, Pawciu coś zrobi. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tomasz Kowal. Wspieram akcję Piotra 42 <laughs> do szczęścia. Weź, głupotu się zamknij.
Przepraszam.
My to będziemy 3 dni nagrywać teraz.
Dobrze.
Skup się, obróć się tam. Nie patrz tam.